Dzień dobry, witam Cię w tym krótkim wideo, w którym opowiem Ci o moich sposobach radzenia sobie ze stresem przed wystąpieniami publicznymi. Nazywam się Artur Makieła i występuję na rozmaitych scenach od ubiegłego stulecia. Za chwilę zresztą zjadę dwa piętra niżej po to, żeby rozpocząć swoje dzisiejsze show. Korzystając jednak z okazji, że dzisiaj występujemy praktycznie w domu, występujemy w Herbarium Hotel and Spa, którego mam przyjemność być ambasadorem, w związku z czym mogliśmy pozwolić sobie na to, żeby na kilka chwil zamknąć się w spokoju i w pokoju, z daleka od całego tego zgiełku, który towarzyszy imprezie, która znajduje się, która odbywa się w tej chwili na dole, po to, żeby nagrać dla Ciebie to wideo i odpowiedzieć w nim na kilka pytań, które bardzo często mi zadajecie w aspekcie wystąpień publicznych oraz lęków, stresów z nimi związanymi. Mianowicie to pytanie brzmi, co zrobić w momencie, kiedy do Twojego wystąpienia pozostało zaledwie kilka chwil, kiedy pozostała godzina, kiedy emocje sięgają zenitu, kiedy poziom tremy idzie drastycznie w górę. I to jest ten moment, kiedy w ciągu tej godziny przed wystąpieniem niczego nowego już się nie nauczysz, a z tym stresem sobie trzeba jakoś poradzić. I co z tym fantem zrobić? To, co ja robię bardzo często, to robię sobie wizualizację. Co to znaczy? Zamykam się, jeżeli to jest takie wystąpienie, tak jak dzisiaj w hotelu i mam możliwość zamknięcia się w pokoju, to zamykam się gdzieś nawet w sypialni, kładę na łóżku na chwilę, ale jeżeli nie mam takiej możliwości, to szukam sobie miejsca, w którym mogę na kilka chwil dać sobie absolutny spokój. Wiem o tym wtedy, że nikt nie będzie mi przeszkadzać i tworzę sobie pod zamkniętymi powiekami pewien obraz. Tworzę sobie obraz tego, jak chcę się czuć w momencie, kiedy to wystąpienie już się zakończy. Wyobrażam sobie, że ono przebiega wedle najlepiej wymyślonego przeze mnie scenariusza. Wyobrażam sobie rozmowy z ludźmi już po, którzy swoim uśmiechem, ale też swoimi słowami potwierdzają, że to, co tutaj zrobiliśmy, to był kawał dobrej roboty. I ten prosty trik daje niesamowite rezultaty, ponieważ twój umysł tak naprawdę nie do końca rozróżnia albo nie rozróżnia tego, co jest wytworem twojej wyobraźni od tego, co jest wytworem rzeczywistości. Twój umysł nieświadomy, czyli ten, który odpowiada za emocje. Jeżeli stworzysz sobie wizualizację, której nadajesz emocjonalny ładunek, to twój umysł podświadomy, czyli ten emocjonalny, tak naprawdę koduje sobie w swojej bazie danych informację o tym, że takie wystąpienie już się odbyło, że ono już przebiegło fantastycznie, w związku z czym to, co musisz zrobić za chwilę, to po prostu wykonać to po raz kolejny, a jeżeli robisz coś po raz drugi, trzeci, piąty, zawsze jest to zrobić łatwiej niż za pierwszym razem. Taka wizualizacja też stawia cię w zupełnie innym stanie emocjonalnym. Człowiek najlepiej działa i funkcjonuje wtedy, kiedy się dobrze czuje, więc jeżeli jesteś w stanie stworzyć sobie, nawet jeżeli jest to pewnym trikiem albo nazwijmy to małym oszukaństwem wobec twojego własnego umysłu, ale jesteś w stanie stworzyć sobie takie samo poczucie, jakby to wszystko już było za tobą. Znasz taki stan, kiedy kończysz swoje wystąpienie, I myślisz o tym, co działo się wcześniej i widzisz, że ta trema, która była na początku, już została gdzieś bardzo daleko z tyłu, bo w momencie, kiedy jesteś po, możesz się już wyluzować, zrelaksować i odprężyć. Jeżeli postawisz sobie ten stan emocjonalny przed rozpoczęciem swojego wystąpienia, to również z taką samą energią i z tym właśnie stanem wyjdziesz na scenę, dzięki czemu będziesz mieć dużo lepszy dostęp do tych wszystkich swoich zasobów, do wiedzy, do tego wszystkiego, co jest twoim niesamowitym kapitałem w aspekcie tego, co masz za chwilę zrobić na scenie. U mnie, w moim przypadku, te wizualizacje działają fantastycznie i sprawdzają się za każdym razem. Jak będzie u Ciebie? To, co Ci mogę zaproponować, sprawdź to, przetestuj przy najbliższej okazji, kiedy będziesz występować publicznie, zrób sobie wizualizację siebie po tym wszystkim. Zrób sobie wizualizację siebie po tym, jak udało Ci się fantastycznie poprowadzić to, co masz poprowadzić, czy jest to wystąpienie w pracy, czy jest to wystąpienie na scenie, czy jest to jakakolwiek inna forma wystąpienia publicznego. Zobacz, jak to u Ciebie zadziała. Jeżeli będziesz mieć jakieś komentarze albo uznasz, że działa bardzo fajnie, będziesz chcieć się podzielić swoimi opiniami, zapraszam do komentarzy pod spodem, pod tym filmem jest przestrzeń i miejsce na to, żeby dzielić się swoimi opiniami. Sprawdź po prostu, jak to u Ciebie zadziała. Jeżeli chcesz więcej informacji na temat tego, co robić z emocjami przed wystąpieniem publicznym, to oczywiście również zapraszam na stronę www.czassukcesu.pl. Tam znajdziesz bardzo wiele artykułów, nagrań, filmów, takich zresztą jak ten, które poprowadzą Cię przez ten proces oswajania się z tą jakże popularną, może nie fobią, ale przypadkiem lęku przed wystąpieniami publicznymi, który jest bardzo powszechny w naszym społeczeństwie. To jest niesamowite, ludzie bardzo często bardzo mocno boją się wystąpień publicznych, a tak naprawdę każdy z nas musi występować publicznie, bez względu na to, czy jesteś mówcą, czy też po prostu prezentujesz się w pracy, czy nawet występujesz w domu, to występujemy publicznie, więc skoro nie da się tego uniknąć i trzeba to robić, najlepiej jest to po prostu zaakceptować i polubić. A można te emocje związane z wystąpieniami publicznymi fajnie zminimalizować i zneutralizować, pracując nad własnymi wyobrażeniami. W kolejnym wideo opowiem Ci o kolejnym sposobie, co jeszcze można zrobić, co jeszcze do tego można dodać, żeby ten stan tremy i stresu zminimalizować jeszcze bardziej, żeby z jeszcze większym luzem i większą łatwością radzić sobie na scenie. A za dzień dzisiejszy i za to nagranie, za obejrzenie go bardzo serdecznie Ci dziękuję. Pozdrawiam i do zobaczenia.